Cześć, tu Natalia z warszawskiej grupy LUKA&MARO. Znajdujemy się w Parku Rozrywki Julinek na imprezie Pierwsza RUNda Kampinos, dedykowanej biegaczom, piechurom i pasjonatom Nordic Walking. Jest okazją do odbycia długiego dystansu na 21 km lub 42 km. W koleżeńskiej atmosferze, bez rywalizacji o puchar. Każdy jest zwycięzcą podczas tego biegu. Zapraszamy na relacje i spróbujmy porozmawiać z kilkoma zawodnikami lub zawodniczkami. Zapraszamy. W dzisiejszym dniu startuje nasza redakcyjna koleżanka Beatka. Powodzenia, trzymamy kciuki. Cześć dziewczyny, jak forma przed startem?
O, spoko, cześć.
No cześć, no w miarę okej, zobaczymy.
Na jaki dystans biegniecie?
21 kilometrów.
Ja też 21.
Czy to wasz pierwszy start w tym sezonie?
Tak, pierwszy start.
Mój pierwszy start i pierwszy start w tym sezonie i w sumie to w życiu. <laughs> Bo wcześniej nie biegałam na takie dystanse, także zobaczymy.
Wow, będziemy trzymać kciuki.
A co pani tutaj ma? Proszę powiedzieć.
To jest bukłaczek do picia na drogę.
Czyli butelki pani nie będzie wyciągać?
Nie.
To dobrze. Długo pani się przygotowała?
Trenuję od pół roku, no trochę więcej, 8 miesięcy. Chodzę 3 razy w tygodniu, więc myślę, że będzie dobrze.
Dziękuję, powodzenia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak forma przed startem?
Bardzo dobrze, proszę pani. Chyba najlepiej w tym roku.
Wcześniej brał pan udział w takich wydarzeniach?
Jeszcze nie.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dzień dobry, jak forma przed startem?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy.
Brał pan wcześniej udział w takich wydarzeniach?
Tak brałem.
Super, życzę panu powodzenia. Dzień dobry, jak forma przed startem?
No ma być.
Na jaki dystans pani biegnie? 21 czy 42?
Dzisiaj półmaraton.
Super, dziękuję. Powodzenia. Dzień dobry, jak forma przed start? O Jezu, aż ja się pomyliłam. Pani się zaśmiała, ja się pomyliłam. <laughs> To jeszcze raz, jeszcze raz to zrobimy.
Ale to nie ja.
To pani też chce?
Tak, pani ja chcę, ale ja tylko będę się uśmiechać. Dobra, chodźcie wszystkie. Tak?
Jak forma przed startem?
No bardzo dobra. Czekamy na wyniki.
Biegały już pani wcześniej?
Tak, biegałyśmy wcześniej. Dzisiaj traktujemy to trochę jak rozbieganie. Nie będziemy się ścigać z nikim. Jest fajna impreza, fajna atmosfera, więc idziemy sobie pobiegać w towarzystwie, pogadać trochę ze sobą, spotkać się.
Półmaraton czy maraton?
Półmaraton stanowczo.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Dzień dobry, jak forma przed startem?
Średnia.
No, w covidowych czasach to
Do treningu.
Tak. Trening.
Dlaczego zdecydowała się Pani wziąć udział w tym wydarzeniu?
On mnie namówił. Ten wysoki kolega.
Ale piękne tereny podobno.
Tak.
Słucham jeszcze raz?
No piękne tereny.
Na pewno.
Zobaczymy.
Dzień dobry, na jaki dystans panie biegną?
Tak, my na maraton 42 200.
Czy piesek też bierze udział?
No zobaczymy.
O, to szkoda.
Ale do parku można z psem wchodzić.
Do parku można wchodzić z psem, więc spróbujemy. Może się uda.
Super, powodzenia, trzymamy kciuki.
Dziękujemy.
Dzień dobry, jak forma przed startem?
No dobrze, dobrze, chociaż trochę zimno.
Biegała pani wcześniej?
Tak, ćwiczę, ćwiczę i to jest właśnie mój pierwszy raz na taki dystans i liczę, że będzie dobrze.
Maraton czy półmaraton?
Pół.
Super, życzę powodzenia.
Dziękuję.
Dzień dobry, jak forma przed startem?
Bardzo dobrze.
Brała pani wcześniej udział w takich wydarzeniach?
Tak, w biegach tak.
Maraton czy półmaraton?
Półmaraton.
Super, powodzenia.
Dziękuję.
Długo przygotowywała się pani przed startem?
Jakieś dwa razy. Dwa wyjścia w Kampinos.
Na jaki dystans pani biegnie?
21, ale jest 42 w głowie. <laughs> Jeżeli da zdrowie, to oczywiście polecimy 42.
Super, powodzenia, dziękuję.
Dziękuję.
Co skłoniło Państwa do zorganizowania biegu?
To nie jest nasza pierwsza impreza sportowa, mamy już doświadczenia, to jest kolejna impreza z cyklu Runda, natomiast ten bieg jest rozgrywany w tym roku po raz pierwszy, w roku takim wyjątkowym, natomiast my mimo wszystko chcemy proponować imprezy, które pozwalają na utrzymanie aktywności, chcemy integrować środowisko biegaczy, chodziarzy i Nordic Walking. To jest impreza koleżeńska, bez rywalizacji sportowej, rajd po szlakach Kampinoskiego Parku, także myślę, że dobrze spędzony weekend, słoneczna sobota to jest właśnie ta motywacja, która skłania nas do tego, żeby takie imprezy organizować.
Czy w przyszłości planujecie organizować więcej takich wydarzeń?
Tak, oczywiście. Jeżeli tylko to będzie możliwe, no chcielibyśmy powtarzać cyklicznie rundę Kampinos. W tym roku nie mogliśmy zaprosić aż tylu uczestników, ilu było chętnych, bo mamy pewne ograniczenia, ale w przyszłym roku, jeżeli już to wszystko będzie luźniejsze, no to myślę, że uczestników będzie dużo więcej. Na pewno chcielibyśmy zachować tę imprezę w Kampinosie. Mamy też inne. 30 maja na przykład w Spale Runda Żubra, 5 września mamy też pod Sokołem Podlaskim Sokołowską Rundę, także każdy znajdzie coś dla siebie o innej porze roku. Być może do naszego cyklu dołączą też inne imprezy niebawem w swoim czasie.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dzień dobry, jak forma przed startem?
Dzień dobry, zimno.
Na jaki dystans pan biegnie?
21.
Brał pan wcześniej udział w takich wydarzeniach?
Tak, w różnych półmaratonach, też w Runmageddonach i biegach przeszkodowych, 21-kilometrowych. No w maratonie jeszcze nie. Biegłem dzisiaj maraton, ale zimno jest, więc nie.
<laughs> Super, życzę powodzenia. Dzień dobry, na jakim dystansie pan startuje?
Oczywiście na najdłuższym. <laughs> 21 kilometrów. Próbujemy.
Dlaczego zdecydował się pan wziąć udział w tym wydarzeniu?
Bo biegam. <laughs> I współpracujemy z Be Life. Jako reprezentuję Browar Błonie tak naprawdę też.
Dziękuję.
Bardzo proszę. Miłego dnia.
Wzajemnie, trzymamy kciuki.
Okej, zapraszamy. Jeszcze są miejsca. Za momencik wypuszczamy drugą falę. Kto z Państwa tutaj uczestników na maraton jest przygotowany dzisiaj? Jedna osoba, dwie, trzy, cztery, pięć. Okej, dobra. Maraton biegowy? Dobrze. Okej. Dobra. Czy jeszcze mamy miejsca na tej fali? Wolontariuszki spisują. Okej, chyba więcej chętnych nie ma. Brawo, brawo. Powodzenia. Czekamy tutaj. Cześć. Brawo, brawo. Tak jest. Super pogoda, miało padać w ogóle dzisiaj. Udało się. A później. Następna grupa startuje o godzinie 9. Tutaj zapraszamy i wiemy, że są zgłoszone osoby, które chciały Nordic Walking. Tak? Tutaj idziemy z trenerem, z panią Kasią.
Grupa LUKA&MARO. O, zaraz meta, endorfiny.
Dobra.
O! Jezu, jak się cieszę. No tak,
Jak trasa przebiegła?
bardzo fajna. Miejscami tylko było dużo błota, ale ogólnie sucho było. Dużo górek. No i nie było nudy, no.
A gdzie koleżankę zgubiłaś?
Koleżanka trochę forma słabsza, więc pozwoliła mi pocisnąć do mety te 2-3 kilometry.
Aha. Dobra, to biegniemy do mety.
Więc cisnę.
Ciśnij.
Pa!
Jesteśmy właśnie z naszą redakcyjną koleżanką, która przebiegła półmaraton. Jak było?
Zajebiście!
Ciężko?
Nie.
Gdzie zgubiłaś swoją koleżankę?
Koleżanka, troszkę słabsza forma, więc pozwoliła mi podcisnąć do końca, więc cisnęłam do ostatniej siły.
A koleżance jak się biegło?
Masakra.
Ciężko było?
Tak. Tak, nie, ja dziękuję bez komentarza.
Dziewczyny są zmęczone, dajemy im spokój.
Ale szczęśliwe endorfiny uwolnione. Uuu.
Brawo!